Witam na kolejnym wtorkowym czytaniu. W covidowej atmosferze wielkiego strachu i zburzenia wiary, że Bóg nad tym wszystkim panuje. Powiem wam, kochani słuchacze, że chodzę do Bernardynów, skąd wywodzi się święty Szymon z Lipnicy. Młody człowiek, który poświęcił swoje życie w walce z cholerą w średniowieczu, gdzie wtedy wszyscy wierzyli w to, że święcona woda jest święta, że Eucharystia jest ciałem Chrystusa, a nie chlebem i że bierze się ją do ust, i że Kościół jest schronieniem przed wojną, zarazą, chorobą, nieszczęściem i biedą. A dzisiaj? A dzisiaj wszystko stało się do góry nogami. Kiedyś mówiło się, że jest wiara, nadzieja i miłość, a dzisiaj jest beznadzieja, zobojętnienie i nienawiść. Kiedyś 7 grzechów głównych było grzechami głównymi, a dzisiaj stało się 7 cnotami współczesnego człowieka, nawet katolika. Fratelli tutti. Co mnie świeckiemu mówić o pracach i dziełach papieża? No mogę powiedzieć, bo jeżeli oklaskuje dzieło naszego katolickiego papieża loża masońska z Hiszpanii i mówi super, wreszcie coś dla nas. Jeżeli rządy wszystkich krajów stawiają zwierzę powyżej człowieka i dają mu prawa, to ja pytam się, a gdzie obowiązki tego zwierzęcia? Czemu jeżeli dbamy ciągle o prawa zwierząt, nie napiszemy dla nich obowiązków? Człowiek, jako ten, który rządzi światem, ma prawa i ma obowiązki. David Hawkins napisał kiedyś, że Pan Bóg i Jezus, jako dziecko swojego Ojca z nieba, przyszedł i emanował energią, gdybyśmy podali od 0 do 1000, tysiącem. A w historii świata ludzie zniszczyli energię Jezusa, łącznie z naszym szanownym Kościołem dziś istniejącym, poniżej 400.
Wszyscy ci obrońcy tego nowego porządku w Kościele, tego neomodernizmu, nie mogą nigdy mi odpowiedzieć, jak to się dzieje, że ci księża mają takie super auta, są tacy super grubi i upasieni i na wszystko mają. A nasi pierwsi apostołowie? A księża i zakonnicy w czasach średniowiecznych chodzili w jednym habicie cały czas. Wiecie Państwo, jeżdżąc do Raciborza, dużo słyszałem o księdzu, który nazywa się ksiądz Kitzinger. Człowiek, który zbudował szkołę dla organistów, był diecezjalnym opiekunem organistów. Zbudował chór, który jest znany w całej Europie jako chór kościelny z Babic. Ma jedną sutannę. Jego samochód wygląda gorzej niż wóz drabiniasty ślimaka. Cała drętka. Bardzo skromny człowiek i bardzo święty w swojej skromności, przez to bardzo bogaty. Znałem paru takich księży. Proboszcza z Ludźmierza, który był moim księdzem, który mnie wyświęcił w Komunii Świętej pierwszej. A dlaczego wam o tym mówię? Bo przyglądam się temu czasu, tym czasom neomodernistycznym, nowemu, wspaniałemu światu, którego się buduje. I buduje się ten nowy, wspaniały świat w Kościele, gdzie wszyscy mówią, niektórzy arcybiskupi i biskupi, oddajemy wam chleb do ręki. Nie do ręki. To jest ciało Jezusa, świętość nad świętościami, krew Jego i ciało Jego, które dokonuje cudów w naszym życiu. To jest Eucharystia, jak mówił mój dziadek. I przyjmujemy Boga z największą czcią tylko do ust. Wchodzę od kościoła do kościoła, szukam wody świętej i zaczynam pytać, czy ona była święta? Czy to było takie gadanie? Bo gdyby była święta, nie szkodziłaby, nie byłoby w niej zarazy. Mój przyjaciel i mentor, ksiądz profesor Oko, napisał książkę Lawendowa Mafia, o czym was informuję. Polecam ją przeczytać. Opisuje, skąd się wzięły homokliki w kościele i komu na tym zależało, żeby obalić Kościół również w Polsce. Tyle z nowości i wiadomości. Piję sobie moją herbatę zieloną.
i zdrową i zastanawiam się, kiedy ci mężczyźni w Polsce, którzy ciągle tylko dużo gadają o tym, że są wojownikami Maryi, że są żołnierzami Chrystusa, że są mężczyznami, rycerzami, armią Boga, wstaną, bo armia powinna już wstać i powiedzieć dość temu oszustwu. Bo świat dzisiaj jest oszukiwany. Wreszcie obudźcie się, moi kochani, bo żyjecie w Big Brotherze. Był taki program, jak się Polska wyzwoliła, nazywał się Big Brother, zamykali ich w domu i podglądali. Teraz nas wszystkich przez te urządzenia ciągle podglądają. Więc obudźcie się. Trochę trzeźwości w myśleniu. Moi kochani, z mojej książeczki o kodeksie rycerskim, część trzecia. Rycerz i szlachetność. W końcu, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste i co miłe, co zasługuje na uznanie, jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. List do Filipian 4:8. A co napisał nasz kochany Franciszek z Asyżu w regule niezatwierdzonej? To zaś, które w dobrej ziemi zostało posiane, oznacza ludzi, którzy słuchając słowa sercem, dobrym i szlachetnym, rozumieją i zatrzymują i przynoszą owoc w cierpliwości. A co napisane zostało rycerzowi? Rycerz we wszystkim stara się o szlachetność, tak wtedy, gdy ktoś na niego patrzy, jak i wtedy, gdy nikt go nie widzi. W swej szlachetności bowiem nie szuka uznania, ale zawsze pragnie uczcić w niej szlachetność swojego Pana. To tak do wszystkich rycerzy. Przejdźmy do naszej lektury. Nasz Dawid idzie do Wenhur. Część miasta, w której byłem, położona jest w północno-wschodnim krańcu Werhur. Stąd już blisko do granicy i drogi do Hargonu. Droga wytłoczona w popękanej od panującej tu suszy ziemi nie jest zachęcająca. No to perspektywa dotarcia do kobiety, o której teraz nie potrafię przestać myśleć, jest dla mnie motorem. Narobiłem sobie nadziei. A co, jeśli ona z kimś jest?
Może ma męża i dzieci, a jej wyjście mi na spotkanie i podarowanie krzyża było gestem, który wypływał bardziej z chęci pomocy niż zainteresowania się mną. Nie powinienem zapominać też o tym, że wierzy w Boga. Wierzy w Boga, troszczącego się o człowieka. A ja o sobie chyba nie mogę. Nie mogę tego powiedzieć. Myślę, że szukam. Szukam odpowiedzi na pytania. Widzę, że spotykam ludzi, którzy po części na nie odpowiadają. Czegoś mi jednak brakuje. Nie mogę utrzymać w sobie na dłużej tej pewności, którą oni mają. Tej pewności w istnienie Boga, jaką ma Manoach, jaką miał Enoin czy Karan. Trzy różne osoby, trzy różne historie, które spaja jedna osoba, Bóg. Czy ja też chcę być częścią tej historii z Bogiem w tle? W jakimś sensie już jestem. Myśląc o dziadku, mógłbym nawet powiedzieć, że spotkałem Boga, rozmawiałem z Nim. Pytanie, czy to nie wymysł mojej wyobraźni? Czy mój mózg dobrze definiuje otaczającą mnie rzeczywistość? Ruszyłem w drogę między wzgórzami. To niewielkie wzniesienia, które tworzą kilkudziesięciometrową dolinę. Na zboczach wzniesień dużo mniejszych i większych skał. W odległości 2 kilometrów zakręca w prawo i prowadzi prosto do Hargonu. Z tego, co widzę na GPS-ie, będę szedł od strony góry Karmal. To dobrze. Z chęcią zobaczę jeszcze raz to wzniesienie. Wychodząc z zakrętu ścieżki, którą szedłem, zauważyłem grupę kilku osób. Szli dobrych kilkaset metrów przede mną. Dogonię ich. Zaczekajcie, proszę, zaczekajcie, krzyczałem. Wędrowcy odwrócili się. Usłyszeli mój krzyk. Dobiegłem do nich. To grupa prostych chłopów. Po stroju wnioskuję, niespecjalnie zamożnych. Ubrani w podarte, szare spodnie i koszulki z czarnymi chustami na głowie, które chroniły ich przed słońcem. Przypominali mi z wyglądu ludzi z rynku w Hargonie. Witajcie! Dziękuję, że zaczekaliście. Idziecie może do Hargonu? Spytałem. Tak, idziemy, odpowiedział najwyższy mężczyzna z towarzystwa. Czy mógłbym się z wami zabrać? Wybacz, ale nie wiemy, kim jesteś. Skąd mamy wiedzieć, że nie jesteś mordercą? Odparł mężczyzna.
Czy mówi wam coś imię Uriel? Nieznajomi natychmiast spojrzeli na mnie. Byłem pewien, że będą wiedzieć, o kim mówię. Oczywiście, że wiemy, kim jest Uriel. To najwyższy kapłan na dworze Hargona. Pokonał magów na górze Karmal. A wiecie może, kto mu towarzyszył w tym pojedynku? Spytałem. Było z nim dwóch ludzi, odparł ten, który do tej pory się nie odzywał. Tak, to ja byłem jednym z nich. Jestem Dawid. Byłem na górze wraz z Urielem oraz... Dobrze, że w porę ugryzłem się język, mogłem przecież nie wiedzieć o Enoinie i jego misji. Jeszcze jednym naszym przyjacielem. Jeden z mężczyzn podszedł do mnie, złapał mnie za żuchwę i uważnie mi się przyglądał. Obracał moją głową to w lewo, to w prawą stronę. Reszta patrzyła się na to, co robi. To jeden z nich, jestem tego pewien. Byłem tam i widziałem. Odparł, puszczając moją twarz. Reszta radośnie zareagowała na te słowa. W takim razie zapraszamy do nas, uśmiechnął się najwyższy, który, klepiąc mnie w ramię, zaprosił do pójścia obok niego. Dużo ciekawiej i radośniej idzie się w towarzystwie. Człowiek ma mniej czasu na myślenie o problemach. Wystarczy mi już tego wyciszenia, jakie miałem przez ostatnie dni. Przynajmniej na razie. Szliśmy kilka godzin. Powoli zbliżała się noc. Słońce zaczęło chować się za horyzontem. Postanowiliśmy przenocować pod chmurką. Najwyższy z grupy podczas podróży przedstawił mi się. Ma na imię Syriusz. Gdy zatrzymaliśmy się, usiedliśmy w kręgu i zaprosili mnie do siebie. Nie miałem nic do roboty, więc przystałem na ich propozycję. Syriusz zaczął przemawiać. Cała mądrość od Boga pochodzi, jest z Nim na wieki. Piasek morski, krople deszczu i dni wieczności, któż może policzyć? Wysokość nieba, szerokość ziemi, przepaść i mądrość, któż potrafi zbadać? Jako pierwsza przed wszystkim stworzona została mądrość. Rozum roztropności od wieków. Korzeń mądrości komuż się objawił, a dzieła jej wszechstronnej umiejętności któż poznał? Jest jeden mądry, co bardzo lękiem przejmuje, siedzący na swoim tronie. To Pan ją stworzył, przejrzał, policzył i wylał na wszystkie swe dzieła. Na wszystkie stworzenia według swego daru, a tych, co go miłują, hojnie nią wyposażył.
Syriusz ich nauczał. Musiał być kapłanem albo kimś na wzór kapłana. Pamiętam o nauczycielach z czasów Chrystusa. Faryzeusze chyba tak się nazywali. Pamiętam też inne ich słowa. To, co mówi Syriusz, jest spokojne i wyważone. Gdybym miał to określić jednym słowem, powiedziałbym mądre. Syriusz kontynuował. Aż do śmierci stawaj do zapasów o prawdę, a Pan Bóg będzie walczył o ciebie. Nie bądź odważny w języku, a gnuśny i leniwy w swych czynach. Nie bądź jak lew we własnym domu. Nie podejrzewaj domowników z urojonych przyczyn. Nie miej ręki wydłużonej do brania, a do dawania skróconej. Potem jeszcze dodał. Mądrość biednego podniesie mu głowę i posadzi go między możnymi. Nie wychwalaj męża z powodu jego pięknej postawy, ani nie brzydź człowiekiem z powodu jego wyglądu. Mała jest pszczoła wśród latających stworzeń, lecz owoc jej ma pierwszeństwo pośród słodyczy. Nie chlub się ubraniem, które cię okrywa, a w dniu twej chwały nie bądź zarozumiały. Zdumiewające są bowiem dzieła Pana i zakryte sprawy Jego przed ludźmi. Wielu poniżonych zasiadło na tronie i ten, o którym nikt nie myślał, nosił koronę. Wielu panujących bardzo zelżono i władców wydano w ręce obcych. Mężczyźni uważnie słuchali słów Syriusza. Poczułem się jak w szkole, tylko tej duchowej, takiej, która ma przygotować do życia. Podobało mi się. Sposób, w jaki mówił Syriusz, nie był nachalny i nie wywoływał agresji. Z większością tych słów trudno się nie zgodzić. Dla człowieka skąpego bogactwa nie są dobrem, a sknerze na co pieniądze? Ten, który gromadzi, od ust sobie odejmując, dla innych gromadzi, a z jego dostatków inni wystawnie żyć będą. Kto jest zły dla siebie, czyż będzie dobry dla innych? Nie ucieszy się on swoimi pieniędzmi. Nie ma gorszego człowieka niż ten, który jest sknerą dla siebie samego i to jest odpłatą za jego przewrotność. Jeśli coś dobrego zrobi, przez zapomnienie to uczyni, a na ostatek okaże swą przewrotność. Zły jest, kto zazdrosnym okiem patrzy, odwraca oblicze i z góry spogląda na innych.
Oko chciwca nie zadowoli się tym, co posiada, a niegodziwa przewrotność wysusza duszę. Oko złe zazdrości chleba i brakuje go na jego stole. Synu, stosownie do swej zamożności staraj się o siebie, a ofiary Panu godnie przynoś. Pamiętaj, że śmierć nie zwleka, a przymierze Szeolu nie zostało ci odkryte. Zanim umrzesz, czyń dobrze przyjacielowi i według swej możności wydobądź coś i daj mu. Nie pozbawiaj się dobra dzisiejszego, a przedmiot szlachetnego pożądania niech ci nie mija. Czy zostawisz drugiemu owoc swoich prac i trudy twoje na podział losem? Dawaj, bierz i staraj się o rozrywki dla siebie, albowiem w Szeolu nie na próżno szukać przyjemności. Wszelkie ciało starzeje się jak odzienie i to jest odwieczne słowo. Na pewno umrzesz. Jak gęste liście na bujnym drzewie, jedne spadają, a drugie wyrastają. Podobnie pokolenia ciała i krwi, jedno umiera, a drugie się rodzi. Każde dzieło podlegające zepsuciu przepadnie i razem z nim pójdzie jego wykonawca. Szczęśliwy mąż, który się ćwiczy w mądrości i który się radzi swego rozumu, który rozważa drogi jej w sercu swym i zastanawia się nad jej ukrytymi sprawami. Wyjdź za nią jak tropiciel i na drogach jej przygotuj zasadzkę. Kto zaglądać będzie przez jej okna, kto słucha przy jej drzwiach, kto mieszka blisko jej domu i wbije kołek w jej ściany, kto postawi namiot przy jej boku, ten zajmie miejsce w szczęśliwym mieszkaniu. Postawi swe dzieci pod jej dachem i pod jej gałęziami będzie przebywał. Ona zasłoni go przed żarem i odpoczywać będzie w jej chwale. Syriusz opowiadał długo i ciekawie. Gdy skończył, poszliśmy spać. Długo myślałem o jego słowach. Budziły we mnie spokój, którego tak bardzo potrzebuję. Czuję się tak, jakbym naładował akumulatory. Nie wiem, czego to może być zwiastun, ale podejrzewam, że to nie przypadek. Jutro pewnie się okaże. Rano wyruszyliśmy w drogę. Po kilku godzinach byliśmy w Hargonie. Poszliśmy inną drogą niż ta, którą wskazywał mi GPS. Nie próbowałem jednak nikogo nakłaniać do swojej wizji podróży. Pomyślałem, że byłoby to trochę śmieszne.
Jeśli gość nie mający rozeznania w terenie z GPS-em na ręku będzie pouczał o drodze tych, którzy nawet nie zastanawiają się nad tym, którą drogą iść i którą stronę iść, bo znają te drogi jak własną kieszeń. Dlatego odpuściłem i dałem się prowadzić. Jak się okazało, słusznie. Weszliśmy do Hargonu. Czas się pożegnać, Dawidzie, odparł Syriusz. No to wygląda. Gdzie teraz pójdziesz? Pójdę do pałacu. Chciałbym zobaczyć Uriela. Kiedy ostatni raz go widziałem, był w śpiączce. Nie chciałem wyjawiać Syriuszowi całej prawdy w celu mojej wizyty. Pozdrów ode mnie Uriela. Na pewno to zrobię. Syriusz oddalił się razem ze swoją grupą i zniknął w tłumie ludzi na placu. Rozejrzałem się dokoła i zobaczyłem to samo miasto. To samo, a jednak nie takie samo. W mieście nie widać żadnych posągów kozłów czy półbyków, jak widać, Uriel nie próżnuje. Nagle ktoś gwałtownie chwycił mnie za rękę. Odwróciłem się i zaniemówiłem. Dawidzie, musisz pójść ze mną! To Marek, ten sam, u którego byłem tuż przed wylądowaniem w tym świecie. Marek? Co ty tu? Jak? Dlaczego? Byłem w szoku. Nie wiedziałem, o co spytać. Nie pytaj, chodź ze mną. Zaczął mnie ciągnąć w stronę wyjścia z miasta. Gdzie mnie ciągniesz? Puść! Wyrywałem się. Co ty robisz? Co ty tu robisz? Powiedzmy, że to samo co ty. Naprawdę nie mamy czasu na zbędne pogadanki, Dawidzie. Dziadek potrzebuje naszej pomocy. Musimy iść, odparł. Dziadek nic mi nie mówił na ten temat. Przebyłem kawał drogi, żeby się tutaj dostać. Muszę się z kimś spotkać. Z Judytą? Spytał Marek, wiedząc, jaka będzie moja odpowiedź. Skąd wiesz? Wiem dużo więcej, ale naprawdę nie mamy teraz czasu. Marek znowu chciał mnie złapać za ramię i zaciągnąć za bramę miasta. Jeśli tyle wiesz, to pewnie wiesz też, że muszę się z nią spotkać. Nie spotkasz się z nią. Jej tutaj nie ma, odparł Marek. Jak to nie ma? Dawidzie, będę mówił bardzo szybko, zwięźle i na temat. Postaraj się uważać. Daruj sobie ten wstęp i mów. Skrzyżowałem ręce na klatce piersiowej. Ty, ja, a także Judyta nie jesteśmy z tego świata. Zostałeś wybrany przez dziadka. Tak samo ja i Judyta. Jesteśmy strażnikami. Kim? Spytałem. Tymi, którzy mają być ratunkiem dla tych, dla których ratunku już nie ma. Myślisz, że przygoda, w której uczestniczyłeś, była przygodą Enoina? Jeśli tak, to jesteś w błędzie. To była twoja przygoda, twój test. I powiem ci, że go zdałeś. Bez sensu, skwitowałem. Marek wyciągnął ręce przed siebie i pokazał mi ryby wyryte poniżej dłoni. Były dokładnie w tym samym miejscu, co moje. Ja również pokazałem mu ręce. Czy teraz mi wierzysz? Spytał. Nic nie powiedziałem. On wie, że to milczenie jest zgodą. Dawidzie, musimy jak najszybciej opuścić tę krainę i udać się do dziadka. Czeka nas zadanie. Jego stawką jest los świata, który bardzo dobrze znasz. Naszego świata. Dawidzie, jeśli zawiedziemy, to wszystko, co znasz, zniknie. Wrócimy do czasu, kiedy świat był pustką. A to wszystko za sprawą złego. Marek wyraźnie chciał jak najszybciej zakończyć rozmowę. Legion? Rzuciłem. Legion jest tylko wysłannikiem, podnóżkiem tego, z którym będziemy musieli się zmierzyć. Masz na myśli nas dwóch, czy też Judytę? Chciałem doprecyzować. Mam na myśli całą naszą trójkę. Mamy też nadzieję, że dołączą do nas inni strażnicy. Chodźmy już. Tym razem Marek nie musiał mnie ciągnąć. Zrozumiałem, że sytuacja jest poważna. Chciałem też zobaczyć Judytę. Moi kochani, na tym przerwiemy odcinek wtorkowy. Czytając tę książkę, mówię do was. Jeżeli mnie słuchacie, jesteście strażnikami Pana Boga. Jesteście strażnikami raju. I Bóg wzywa was, abyście poszli do Niego i bronili tych, którzy wiary w sobie nie mają, którzy mogą trafić do piekła. Tych, którzy są słabi i nie rozumieją, że tylko zaufanie Panu jest drogą do nieba. Tych, którzy kochają świat, kochają Boga, kochają Eucharystię, Najświętszą Marię Pannę. Aby nic nam nie runęło. Aby zły do końca nie opanował naszego świata. Tych, którzy są pokoleniami, które się urodziły i są dzisiaj dziećmi. Ten świat i Boga, i wiarę na ziemi mamy uratować dla nich. Aby wiara została w nich, aby Duch Święty zagościł w ich sercach, aby Najświętsza Maria Panna okryła ich swoim płaszczem i przyjęła do swojego serca jako matka. Więc wstańcie, weźcie krzyż, różaniec i stańcie z mieczem i tarczą w obronie wiary. Prawdziwej wiary, którą dał nam Bóg, jak stworzył ten świat i stworzył człowieka i dał nam Jezusa Chrystusa. Wszystkie te pokolenia, które walczyły o Boga na ziemi. Jesteśmy w czasie sodomizmu. Ten czas jest najgorszym czasem w tej chwili na ziemi. Więc brońcie go. Brońcie nieba, brońcie wiary, brońcie miłości Boga, brońcie Jego sprawiedliwości i brońcie nadziei na niebo. A poza tym lajkujcie, udostępniajcie i komentujcie. Jeżeli komentujecie, to bez wulgaryzmów i bez nienawiści. Uśmiechajcie się, pokochajcie siebie, tak jak mówił Syriusz w czasie kolacji, którą na pustyni spędził z nimi nasz Dawid. Uśmiechajcie się do siebie, pokochajcie samych siebie. Idźcie drogą Boga. Dobrego wieczoru z Panem Bogiem na wieki wieków. Amen.